W dzisiejszym odcinku Brexit, Brexit i Brexit.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów D N A Rynków, Bum Cyk Cyk oraz komentarz tygodnia i komentarz miesiąca na antenie inwestorzy kropka t v.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, tak śpiewał Kazik Staszewski. A teraz Wielka Brytania może śmiało zaśpiewać Żegnaj Unio, już nam więcej ciebie nie potrzeba. Niestety wraz z końcem roku szkolnego Wielka Brytania wychodzi też z Unii Europejskiej. Oczywiście sam fakt wyjścia będzie trwał i to pewnie dużo dłużej niż dwa lata w tej chwili prognozowane, ale niestety gigantycznie zwiększa to ryzyko, gigantycznie zwiększa to niepewność i niestety będzie to gigantycznie wpływało na nasze portfele. O tym jak? Za chwilę. Brexit wymusza na wszystkich inwestorach zastosowanie planu B, ale dla tych wszystkich, którzy chcieliby widzieć odrobinę światełka w tunelu, jest trochę dobrych danych makroekonomicznych. Tutaj pierwsza z Polski, przede wszystkim stopa bezrobocia, już nie dziewięć i pół, ale dziewięć i jedna dziesiąta procent, jeżeli chodzi o polską stopę. Ale to nie jest aż tak ważne jak indeks I F O, który w tej chwili, choć już można powiedzieć mocno archaiczny, to jednak interesujący dla części inwestorów, który pokazuje, że niemiecka gospodarka zachowuje się lepiej. sto osiem punktów z haczykiem na razie wskazuje rozwój niemieckiej gospodarki. Tylko pytanie, czy inwestorzy zwrócą uwagę na Brexit, czy na dane gospodarcze. W tej chwili jest raczej pytaniem retorycznym. Jak te wszystkie informacje wpłyną na nasze portfele? Zobaczmy. Krótkoterminowy wpływ Brexitu na portfele wszystkich inwestorów jest dość łatwy do przewidzenia. Przede wszystkim będą traciły aktywa ryzykowne, a więc niestety polski złoty, a więc polskie akcje i niestety polskie obligacje. Wszystko zasadniczo, co łączy się w jakimkolwiek stopniu z ryzykiem, będzie niestety poddane solidnej przecenie. To krótkoterminowa recepta niestety na straty. Długoterminowo może być odrobinę lepiej, bo w praktyce oczywiście inwestorzy zupełnie nie spodziewali się takiego wyniku, no ale przynajmniej na razie można oczekiwać, że te najbardziej negatywne efekty są już w cenach. W cenach to oznacza przecenienie złotego i niestety spadki na warszawskiej giełdzie. Dla wszystkich miłośników, wielbicieli łapania spadających noży to jest świetna okazja do zarobku, ale proszę uważać, bo oczywiście to, że coś mocno spadło, nie oznacza, że za chwilę będzie mocno drożało. Nawet w tej chwili wielbiciele złota, którzy mówią, że może być już tylko gorzej, niekoniecznie muszą mieć rację, bo w praktyce złoto już mocno zdrożało, a za chwilę może okazać się, że jednak ta perspektywa wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej będzie dużo mniej bolesna dla rynków i dla inwestorów. Na pewno w tej chwili należy unikać sektora bankowego, bo każda wzmianka o tym, że jakiekolwiek państwo będzie zainteresowane ponownym referendum i też sprawdzeniem swojej przydatności trwania w Unii Europejskiej, niestety będzie znowu zwiększało ryzyko. To oznacza dla polskich inwestorów Prawdziwe rajdy w górę i w dół na złotówce i na warszawskim parkiecie, a niestety długoterminowo dla wszystkich oznacza to problem z pozyskiwaniem kapitału. Należy pamiętać, że Londyn to przecież absolutna stolica kapitału w całej Unii Europejskiej, a w zasadzie w całej Europie. A więc im mniej tego kapitału dla rynków, dla inwestorów, tym większa zmienność. Ta jaskółka nadziei to oczywiście dane gospodarcze, które w tej chwili mogą świadczyć o tym, że w praktyce jest więcej pozytywnych sygnałów, ale do tych wszystkich pozytywnych sygnałów na pewno dołączą się jeszcze banki centralne. Te z pewnością będą starały się stymulować, obniżać stopy procentowe, wrzucać gigantyczne ilości pieniędzy, aby tylko inwestorzy mogli poczuć się odrobinę bezpieczniej. Który z banków zdecydował się na interwencję, jak one duże i jak mocno wpłynęły na rynki? O tym w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.